Dzień dobry, ostatni raz w starym roku. U mnie już humor dopisuje. Ała, spoko. Wydrukowałam, znaczy kupiłam od Justyny kilka wyzwań. To będzie na zdrowie, no to będzie zbierał na święta. Nie, nie zalaminuję akurat tych świątecznych raczej, bo takie krzywo wycięłam, że masakra. I te. Mm, no oczywiście chciałam zaokrąglać e, rogi, bez komentarza. Jeszcze wydrukowałam sobie, bo akurat dzisiaj przyszedł tusz, e, afirmacje na każdy tydzień od Renka Ma Plan. Mm, kwoty są ok, więc nie, nie będę tego raczej traktowała jako pięćdziesiąt dwa tygodnie, tylko no może inaczej, nie wiem. Mm, jeszcze muszę się zastanowić. Dobra. A tu witamy się z moim nowym segregatorem. Tu gdzieś, a jest jeszcze te wyzwanko tutaj, bo chcę dokończyć te bingo i resztę stąd już wyjęłam i chcę zalaminować, no bo tych nie zalaminowałam. Dobra, do rzeczy. Naszykowałam, ok. I tutaj brakuje trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście. Mam takie, wiecie, <laughs> postanowienie noworoczne, że dopóki nie uzupełnię, nie będę nic kupować. Ale wszyscy wiemy, jak działa Temu, nie? Mam sporo drobnych, ale to nic nie szkodzi, będę wymieniać. Mam wrażenie, że dzisiaj jest lepszy kadr, tylko wiecie co? O, coś mi się dzieje ze statywem, bo przez to, że ja go za każdym razem e, odkręcam od stołu, jak kończę wyzwanka, to mam wrażenie, że zaczyna być luźny. Momencik, kalkulator ma tu być. I tu mam tak, mm, Wilcza dyscyplina, to zbiera na wakacje. Ale to nie na jakieś tam, wiecie, wakacje. My wyjeżdżamy co roku mm, do domku, do lasu. Nas nie kosztuje dom, nie koszt-, nas kosztuje tylko i wyłącznie wyżywienie i ewentualnie procenty, jak ktoś chce. Rubinowy talizman, to będzie, a to zbiera na telefon, bo ja z, płacę za swój ratę trzydzieści złotych, syn za swój płaci dwadzieścia złotych, ten dorosły, ale chcę mu taką niespodziankę zrobić i spróbować spłacić nasze dwa telefony. Księżycowy zbiera na szkołę dodatkowo, syn na oszczędności zbiera na mego psa i bandę. Więc tak, ile ich tu mamy? Cztery chyba. Dobra, to zaczynamy po kolei. Ja nie naszykowałam drewak.
O, zgubiłam już od Ewelinki nowy <clears throat> długopis. Ale jakbyście zobaczył mój piórnik. W moim piórniku to jest pilniczek, yy, śrubokręt. To jest wszystko. A pewnie drapaka nie ma. No nie wierzę, teraz drapak zgubiłam chyba. Mam. Muszę sobie chyba kupić, tak jak syn ma taki system obrotowy organizer na te mazaki, kredki w ogóle to chyba ja sobie też muszę kupić. Dobra, i tutaj jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Nie, wróć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to kostka zadecyduje. Pięć. Mam nadzieję, że to zdrapki. Trzy, cztery, pięć. Nie, Boże, jak ja liczę? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, pięć. To najpierw zrobimy tu. Dyszunie. Piękne jest to wyzwanie, bo ja jestem nim po prostu zachwycona. Nie wiem, czy nie zostanie na drugi raz ze mną. I może jeszcze raz. Jeden. Czyli tutaj. Dobra. Gdzie? No dobra. Pięć. O. Spoko. A, odkurzacza dalej. Ale y, ten nie naszykowałam, ale już jest progres, bo już go przyniosłam do pokoju. Jeszcze raz dwa. I dwa też zdrapka. Dobra, dawaj nosek. Dziewięć. Dwadzieścia cztery, tak? O ile dobrze liczę. Tu jest status, ale ja nie wiem, czy chcę zapisywać. Uświęciłam sobie piękne nowe sobie dwadzieścia i cztery. Znając mnie, naszykowałam za dużo drobnych. Nawet szczerze nie pamiętam, ile tutaj pieniędzy jest, chyba sto, sto kilka złotych. Ale wolę mieć drobniejsze, później sobie wymienić. Dobra, rubinowy talizman. trzy, sześć. Też kostka nam zadecyduje, gdzie idziemy. Dwa. Też do zdrapki. Bardzo mnie to cieszy. Nie mogę się doczepić tego rocznego od stokrotnika. siedem. Dobra, to może jeszcze raz. Może tak sobie kalkulator włączę. jeden, czyli tu. siedem i... Kurczę, mnie się chciała trochę jeden pobawić. Dobra, trzy. O. Długopis nie chcę pisać. Momencik. Mm. W ogóle była u mnie ostatnio moja psiasia, bez zapowiedzi. I Zorganizowałyśmy sobie, mm, miał być weekend w spa, no ale ona ma męża i tak u, nie bardzo chciał się zgodzić na weekend, więc jedziemy po prostu z, jedziemy w sobotę, w niedzielę wieczorem wracamy. Kupiłyśmy sobie masaże. siedem, tam było trzy i szesnaście, tak? dwadzieścia sześć, ok. Jedziemy chwilę po moich urodzinach, bo tak może mi się zająć moja siostra. I zrobiłam sobie, w sumie, zrobiłyśmy sobie na moje urodziny prezent. A tutaj status jest? Jest. Tu chyba będę chciała zapisywać. Dobra, wy jak to oglądacie, to jest trzydziesty pierwszy, dwunasty. Ostatni dzień. dwadzieścia sześć. Coś, wiecie co, chyba mi długopis kaputa. No ja niektóre długopisy mam po dwa lata, nie? W każdy dzisiaj chcę odłożyć, a później nie wiem, czy po prostu nie będę losowała. Dobra, nie wiem, czy to nie będzie przegięcie. No ale dobra, kostka się decyduje, ile zdrapujemy. Trzy. Idziemy tak, dobra, idziemy po kolei. Nie no, następny raz muszę... Uff. dwanaście. No, żeby mi starczyło pójść wszędzie. Jakie plany na Sylwestra? Ja zrobiłam ciasto, karpatkę, jedno z nielicznych, które umiem. Zrobiłam sałatkę, kupiłam soki i będziemy z chłopakami grać w gry. I tak spędzimy czas. Na fajerwerki nie wiem, czy wyjdziemy, bo tak jak wspominałam, mój pies się bardzo boi. I więc nie chcę mnie zostawiać, zresztą młodszy syn też nie przepada. To na pewno będzie tylko sto sześćdziesiąt złotych. Słuchajcie, czy żeby nie było za sto sześćdziesiąt, to jest najwyższa kwota, bo powiem wam, że... Ojku, dobra, później wydrapię. dziesięć, dwadzieścia dziewięć, bo na tyle zdrapek. Chyba i tu będę zapisywać. Mhm, pięknie. No bo nie sądzę, że tam będzie po złotówce. No to mi chyba raczej nie starczy. A nie, to jest... A nie, jest jeszcze jedno. Chyba, że to jest ostatni. Tak zostanie, to na, do czegoś wrócimy.
Ojejku. Nie lubię, chociaż nie, słuchajcie, dobra, dwadzieścia, sześć, osiem, dziewięć. Dobra, i zostało nam to. Tak się zastanawiam, czy iść po kolei, czy sobie jednak pomieszać, ale chyba jednak sobie pomieszam. Patrzcie, karta mi nie chce wyjść. Żeby nie było za łatwo. Chcesz, kochanie, mi wybrać kartę? To dawaj. Numerki są od jednego do dwudziestu. trzynaście? Dobra, dzięki. Ludzie śnią e, przeciętnie od śnią przeciętnie od jednej e, do dwóch godzin każdej nocy. Odłóż trzynaście. To może jeszcze jedna, to już ja wylosuję. Niektórzy, niektóre sny są realistyczne, bo mózg wykorzystuje prawdziwe wspomnienia jak klocki Lego i układa z nich nowe sceny. Mam czasami mega realistyczne sny. I bym chciała jakiś mazur. Dobra, weźmiemy ten. I to jest trzynaście. O, dziewiętnaście. dwadzieścia złotych. To to już obkręcę. Czekajcie, ile miałem? dwadzieścia złotych, tak? On pójdzie samymi klepakami. dziesięć, szesnaście, osiemnaście i dwadzieścia. No tak, niektóre koperty to się tak ciężko otwierają, że masakra. No później po, po filmiku powymieniam, bo nie chcę w tych kopertach mieć drobnych. Tak mi tak nie szkoda jak tych, no to jednak trochę droższe. Słuchajcie, zobaczymy, ile mi zostało. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć złotych. Mam cztery wyzwania. Wezmę kostkę, może czwórkę i czwórka zadecyduje, gdzie pójdę. Tu jest, o. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo mówię ciszej, bo standardowo mój starszy syn. Do pierwszego, ok, dziewięć złotych. To może tu ze zdrapką, ups, nie będę ryzykowała. Tylko gdzieś znajdziemy dziewięć złotych. Czy jest? Jest. O, pięknie. Ja się tak, mam nadzieję, że wam głowy w kadrze nie wkładam, ale tak mam. No, weszło. Dobra, okej. A gdzie te pieniądze? Ja całe życie zakręt jestem.
Nie to jak zwykle, ani się nie przedstawię, ani nic. No ale już wiecie, że jestem Ewelina. Z kanału wiecie jakiego, bo jest przecież napisane. Teraz ja to bym musiała, wiecie co, sobie za każdym razem e, e, wpisać na kartce, co chcę powiedzieć, bo ja mam pamięć dobrą, ale krótką. Dobra, także jak w takim układzie, jak to jest ostatni film w tym roku, e, to na koniec życzę Wam spokojnego i finansowo poukładanego nowego roku, chciałam powiedzieć życia, przepraszam, nowego roku. Nie każda koperta ma swój cel, a oszczędności dadzą Wam satysfakcję i poczucie bezpieczeństwa. Aby nowy rok był jeszcze lepszy niż ten, kończący się, na szczęście się kończy dla mnie. I jeżeli lubicie moje filmy, moje dziemganie, moje ciągłe pomyłki, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie subka i łapkę w górę, bo dzięki temu wiem, że no, ogląda, oglądacie, że, że lubicie to i wiecie, ja jestem małym twórcą, niedawno założyłam kanał i no, jak widzę łapkę w górę, no to wiem, że Wam się to podoba, tak? E, więc tak, no to co? dwa tysiące dwudziesty szósty mam nadzieję, że kto nie zaczął oszczędzać, to zacznie i będziemy oszczędzać razem. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Zamykajcie balkony. Wiem to z doświadczenia na e, czas puszczania fajerwerków, bo kilka lat temu, jak byłam u koleżanki na Sylwestra, e, zostawiła otwarte, znaczy uchylone okno balkonowe. Wyszłyśmy na podwórek. W tym czasie wpadła e, jej e, petarda i zajął się balkon. E, na balkonie stała podłączona choinka. Także tak, ojejku, przepraszam, jakiś syf. Dobra, to jeszcze raz wszystkiego dobrego i widzimy się tuż po nowym roku. We wtorek. Nie pamiętam, który to jest. Ale chyba szósty. Dobra, no to buziaki, pa.